Siema, siema widzowie, dzisiaj pierwszy to jest z budowy. Mamy pierwsze piętro czarnego domu. Tak to całe wygląda, tylko tam jest odczepione coś. A tu w ogóle zrobiłem takie coś. Tu jest taki jakby, że zakaz wchodzenia, czy coś takiego. Połączę to, o. Tutaj dalej są takie kwiatki ruchome. Tu jest jakieś takie coś. Tu jest jakiś kosz na śmieci z kimś napisałem, kwiatki dalej. No a teraz robimy to. Najpierw przyczepimy takie, to jest dziura. Przyczepimy na nią ten, taki jakby lodówkę, czy coś takiego. Tymi rzeczami do góry. Tutaj przyczepimy szafkę z mikrofalówką. Tutaj przyczepimy burgera. Tutaj... Czekaj. Albo dobra, najpierw ten stolik przyczepimy. O, tutaj pięknie. Tutaj teraz krzesełko. Tutaj też krzesełko. Dobra. I to chyba wszystko, ale najpierw jeszcze wam pokażę, co ten automat robi. To jest taki kikut. I patrzcie teraz. I pająk wychodzi. Teraz będzie drugie piętro robione. Już trochę podstawki mam zrobionej. <clears throat> Zrobiłem tutaj oczywiście łódkę taką, dywan taki jakby. Nie, w ten, w, w sumie od zewnątrz to będzie niebieski dom, ale, ale w zewnątrz to będzie szary właśnie. Tu będą szary tylko. No i to tyle w tym odcinku. Nara.